The audience is listening.
Siema, siema, witam ponownie, z tej strony Donson, gramy w Return to Castle Wolfenstein. Wydaje mi się bardzo mocno, że będzie to już ostatnia misja. Jest to mis- operacja siódma, e, Operation Resurrection i w tej misji pewnie będą dwie e, podmisje, że tak powiem. No i się pożegnamy z tą gierą. Siemano czat, siemano widzę Herold jest z nami, elo. Klasycznie, jeśli ktoś to ogląda na YouTubie, to zapraszam na grupę Discordową. Uuu. Tam ten streamek, można powiedzieć, ten odcinek ma premierę w postaci streama. Co to jest? Dlaczego to ma tyle życia? No co tu biega? Spalmy to. Yeah. Spalmy to, zanim zacznie, zacznie zniesie jaja. O, sorry, zapomniałem. Elo, elo pięć dwa zero, siema, siema. Ej, dobra, przeżyłem to. Użyłem pierwszy raz w grze palnika ognia, nie? Tak na poważnie. No serio, wydaje mi się, że to już będzie zaraz koniec gry. Jeszcze się w jakieś katakumby znowu, w, że tak powiem, wpakowałem. No i co mi to otworzyło? Co mi to otworzyło? Tu coś jest, tu coś jest, tutaj.
W ogóle grałem dzisiaj w, na telewizorze w Dark Souls dwa e, na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. E, a kupiłem nowy telewizor. Dzisiaj go powiesiłem na ścianie. No i muszę powiedzieć, że na takim telewizorze, to ma siedemdziesiąt cali, to taka stara gra na Xboxie trzysta sześćdziesiąt wcale nie wygląda jakoś źle. Nie wiem, czy on ma tam takie, że tak powiem, polepszacze obrazu, ale no naprawdę. Byłem pod wrażeniem. Normalnie na takiej starej konsoli można grać na takim telewizorze. To jest po prostu coś pięknego. Przyszedłem sobie troszkę tam w tych Dark Soulsach, jednego bossa rozdupiłem. Tego takiego poskładanego z trupów w rynsztoku. Nie wiem, czy grałeś. Jak grałeś, to pewnie wiesz, o kogo chodzi. Grałem jeszcze w Red Faction Armageddon przez chwilę i odpaliłem sobie... Ja w ogóle jestem wielkim fanem Metal Gear Solid całej serii. Mam praktycznie wszystkie części nagrane na kanale, oprócz oprócz yy, Peace Walker. No i właśnie tak z ciekawości sobie tego Peace Walkera włączyłem. Yy, I ten. Przeszkadza ci? Ta broń taka jest raczej... No właśnie. Yy, no, tego Peace Walkera sobie włączyłem, no to ja po prostu wy... O kurwa. Że tak powiem, wydupiło mnie z kapci, jeśli chodzi o, o to, jak to, to wygląda. Yy, najłatwiej było, najładniej byłoby wypróbować sobie P S cztery Pro, nie? Ustawić ją w tryb cztery K, włączyć H D R i, i na przykład, nie wiem, God of War albo coś takiego jebitnego zapodać. No i wtedy by, pewnie bym dopiero dostrzegł prawdziwe jakby walory, nie? Takiego telewizora, ale mi się nie chce, bo mam to w dupie. Mam tu wszystko podłączone, musiałbym to przenosić, pieprzyć się z tym, po prostu mam w to wywalone. Ej, czy to jest ten, to, to miejscowa? Cały magazynek idzie w takiego zioma. Ja nie wiem, to jest po prostu niesamowite. Jak to jest możliwe? Ta gra zajmuje z siedemset mega, nie? Zajmowała pierwotnie. Żeby była tak, taka mała gra, tak piekielnie po prostu grywalna i tak dobra, że ją po prostu sobie przechodzisz i nie możesz przestać w nią grać. Aj, niepotrzebne to było mi. No już dobra, trudno. Nie może być idealnie.
Po prostu jest super. Nie wiem, dlaczego ona mnie zawsze omijała. O nie, Helga von Bülow. Mówisz, że Soulsy mnie ominęły jakoś. Ale ja to, ja to rozumiem, bo ja dopiero Soulsy nadrobiłem w tym roku. Zacząłem grać w styczniu od jedynki i się skończyło na Sekiro. Przeszedłem wszystkie Soulsy, Bloodborne'a i tego, i Sekiro. Coś mi tam wibruje. Także powiem ci, że też byłem sceptycznie nastawiony, ale te Soulsy to jest coś pięknego. Po prostu zostaje ci taka jedna wielka dziura w serduszku. Po Soulsach. Ale mnie rozdupił. Tak mi dobrze szło, miałem tak dużo życia. On tu koleżki nie ma? Nie ma. Dobrze. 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 O to chodziło. Idziemy dalej. Muszę jak najwięcej mieć żyćka i armoru, ponieważ, tak jak mówię, to będzie koniec gry. Choć podejrzewam, że nas jeszcze zaopatrzą w ten sprzęt na ostatnią walkę. Tu niestety oberwałem. Co to za jakiś kurwa kapłan Dagradaj. No a jutro przyjeżdża do mnie kolega z Xboxem One i mam zamiar właśnie podłączyć go do, do, do tego telewizorka. Tam już troszeczkę będzie lepsza grafa. No i będziemy testować. Zaraz, przecież stąd przyszedłem. E, najfajniej to by było właśnie mieć e, P S pięć do tutaj do, do, do grania, do streamowania. E, a tam bym sobie P S cztery Pro wsadził na takie właśnie granie. Takie codzienne, znaczy codzienne granie, takie no. O kurde.
To są jacyś tacy silniejsi. Ja nie wiem, tej broni w ogóle amunicji nie, nie ma. A oni to są tacy celni, że normalnie wychylisz się zza rogu i już dostajesz habaziora. Masakra, co? Masakra. No okazuje się, że to jest najlepsza broń, bo raz, że ich stanuje, dwa, że jest do niej amunicji sporo, trzy, że jest celna, cztery, że ma <laughs> yy, lunetę. Koniec? A i tak mi wyglądało. No, no jak, no jak, no, no, no kurwa, no. Walę Niemca po kasku, a on przyjmuje wszystko. Nie może tak być. Kurde, snajpić. Ale gówno. Aj! To i tak na takim super farcie zrobiłem. O kurde. Mmm, masakra. Mam mało życia w ogóle. Tutaj drzwi zamknięte. A, tutaj. No właśnie, oni są strasznie już zabójczy. W ogóle skąd on się wziął? Ja pierdolę, co za... Co za kurwa Helmut.
A bo właśnie w tej grze można w ogóle kopać. Można kopać. <laughs> To jest content. <laughs> Ale co? <laughs> Co to było? Co to było? Co on tu w ogóle zrobił? Co on robi? Jest, ta broń jest bezużyteczna po prostu. No jest bezużyteczna, no. Kopanie na zioli i wyjebki, tak, dokładnie. Tutaj leży. Jeszcze ciepło. Ile gramy? trzynaście minut dopiero, to elo. Nie no, wydaje mi się, że chyba dojdę do końca. No Helmut jebany. Zaczyna mnie to wkurwiać, bo ewidentnie mają podkręconą tutaj celność. No i patrz, co on robi. Co za... No mówię, Helmuty. No jak? No od razu cię w głowę trafia. No przecież ja tam tylko wy wychyliłem, dosłownie się wychyliłem tak o głowę. Wychyliłem głowę, a on już... No jak? Jak? Jak przez... Przez podłogę? No jak? Nie, no prze, przeżył granat. No, przeżył granat. Kurwa, nienormalne. Przecież to jest nienormalne. Wunderwaffe, no to Wunderwaffel. Ja pierdolę. O, hold, hold. Oni się tak czasami potrafią y, zapętlić jeden za drugim, tylko jak ja hold, hold. No i patrz, jak on to robi. Luftwaffelki.
No trafiaj go! Ja pierdolę. Dobra. Zajebiście, teraz się muszę tam cofnąć, a pewnie po drodze ich będzie milion, ale to już no zrobili takie trudne bez, nie bez powodu, no bo koniec gry, tak? To musieli to jakoś uprzykrzyć. Koniec planszy. Tak jest. Dobra. Zasłuży, zasłuży, zasłużyłem na łyka wody. O! O proszę. To jest koniec gry chyba. To oto moja żona Lafirynda. No i, no i o co tu chodzi?
What? I live again.
Ma smoka z Dragon, z Dragon Dogmy.
Yes. Yes, it is true.
Who are you?
I serve you, my dark master.
So much to attend to, but I sense the presence of another.
O, będzie rzeźnia.
Ja myślę, że jego to trzeba od razu z grubej rury, nie? Mhm. To ta... O kurwa. W co ona się zamieniła w ogóle? Uuu. Uuu. Szybko poszło. Lecimy z nimi. Jest. Dobra. Dobra. Idzie dobrze. Idzie dobrze. Aha, widzę, że oni się będą chyba w nieskończoność tutaj pom- pompować, tak? Gdzie ten Heinrich? Z Panzerfausta w głowę. Teraz Venom. Po głowie z Venoma. Już do oporu teraz Venomem ładujemy. Uuu, po życie. O ja. Ej, o co tu chodzi? Ale przedziwne to jest.
Masz tu. Uuu, niedobrze, bo to potrzebował sprinta na to, żeby uciec od tych dusz. No, weź! Bez sensu. Bez sensu. Bez sensu. W ogóle nie wiem, jak to, jak to, jak to działa. No, one tak mnie atakują co od tyłu jakoś. Tam widzę, lecą. Poczekajmy, aż się ostudzi i zaraz mu przywalimy kolejną. Tam było fajnie, już mu zbroja spadła.
I will wrap you in your own entrails, mortal.
Haha. Gra mi się przycięła i ten. I nie, nie wiedziałem, kiedy mm, pykło pierwszy raz. O jeden raz za długo. Można powiedzieć, że za późno wyjąłem. <laughs> A jak ten? Uuu, na hita? Dobra, nie szkodzi. To też można ewentualnie użyć przeciwko niemu. Na hita, no dokładnie, na hita byłem, dziwne to. To jest do Venoma.
I will wrap you in your own entrails, mortal.
Ale jebło. Dobrze.
Dobrze. Użyjmy wszystkiego, co takie jest właśnie. Dobrze. Już lecą dusze. On już jest na wykończeniu. Chyba już. Jest! Po dumie na ultraprzemocy, napadzie już nic mi nie straszne.
This American, he has ruined everything.
Herr Himmler, the plane is waiting to take you back to Berlin. Sir, the Führer is expecting your arrival.
Yeah, yeah.
Kurde. Mamy to. Przeszliśmy chyba. Przeszliśmy grę.
Come in.
You wanted to see me, sir?
I just uh, finished reading the last of the reports. It's still hard to believe. Well, I suppose we can close the book on Operation Resurrection, wouldn't you agree?
Yes, sir.
Jack, I think that Agent Blazkowicz deserves a medal for what he did, but seeing how this mission never officially existed...
I'm sure he understands, sir.
Well, I hope at least he's enjoying some well-deserved time off.
No i fajnie.
Oh, yes. He's off on a little R and R as we speak.
Ah, <laughs> excellent, excellent.
Gratki morda, krótki ten odcinek będzie. Nie, trzydzieści minut już trwa. To tyle co pierwszy. Pierwszy też miał trzydzieści. Na luzie.
A zleciało jak dziesięć. Ale fajnie, mamy to. Jeee, kolejna gra za nami. W ogóle to tak się zastanawiam nad tym, żeby pociągnąć serię y, właśnie Wolfensteina jeszcze. Ale muszę się nad tym zastanowić, no bo mam w zasadzie jeszcze dwa tysiące dziewięć i to te wszystkie na P S cztery, tam jest ich cztery albo pięć, nie? Y, mam wszystkie te gry. Fajnie by to poszło jedno za drugim sobie. Czemu nie ma muzyki? Nie ma, bo nie ma. No i już, super. Super ekstra. To fajnie, dzięki za wspólne granie i zapraszam na kolejne odcinki, streamki i wszystko na pewno będzie się działo. Elo!